Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę Wam obudowę Zalman Z dziesięć plus. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na przodzie mamy szkic obudowy, informację, jaki to model, że jest w formacie A T X Mid Tower i kilka informacji. Z boku jest pełna specyfikacja obudowy, z tyłu mamy dokładnie to samo co z przodu, z prawej strony kilka informacji w różnych językach, w tym polskim, a więc otwórzmy to. Na samym początku mamy V G A Support w kolorze czarnym, samą obudowę, instrukcję obsługi, zestaw śrub, trytytek, zaślepek i głośniczek. Recenzja. Obudowa jest w formacie A T X Mid Tower, a jej wymiary to czterysta osiemdziesiąt jeden na dwieście dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt osiem milimetrów. Waga wynosi osiem przecinek jeden kilograma. Wykonana została z wysokiej jakości plastiku, stali i szkła hartowanego. Sama skrzynka wspiera płyty główne w formacie E A T X, A T X, M A T X i Mini I T X. Maksymalnie włożymy tutaj kartę graficzną o długości trzysta dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Chłodzenie C P U nie może mieć więcej niż sto siedemdziesiąt trzy milimetry, a zasilacz może mieć do dwustu milimetrów długości. Na ekranie teraz widzicie, jakie rozmiary wentylatorów i radiatorów wspiera ten model obudowy. Od przodu mamy trzy wentylatory sto czterdzieści milimetrów A R G B i wyciągany filtr przeciwkurzowy, co znacznie ułatwia czyszczenie komputera i zachowanie odpowiedniego przepływu powietrza i lepszych temperatur. Z lewego boku mamy panel z przyciemnionego szkła hartowanego o grubości czterech milimetrów ze stoperami ułatwiającymi zakładanie i zdejmowanie, gdzie zobaczymy cały nasz zestaw, a piwnica ma niewielkie logo Zalmana z rogu i otwór, przez który będziemy mogli oglądać zasilacz, jeśli będzie się świecił. Z tyłu znajdziemy jeden wentylator sto dwadzieścia milimetrów A R G B, siedem slotów P C I do wykorzystania oraz delikatne perforowanie w celu poprawienia temperatur. Z boku mamy stalowy panel, który posiada perforację w plastry miodu z kratką przeciwkurzową, a pod panelem trzy rzepy z logiem Zalmana do lepszej organizacji przewodów, wysuwana tacka na dwa dyski H D D lub S S D oraz dwa sloty na dyski S S D na ciekawy sposób montażu, bo możemy wyciągnąć dysk z obudowy bez odkręcania z szyn, po prostu wsuwając lub wysuwając całość. Od góry mamy przycisk do odpalenia peceta, następnie przycisk reset, dioda sygnalizacyjna, port na słuchawki, następnie na mikrofon, dwa U S B A trzy zero, port U S B C i przycisk do sterowania podświetleniem. Na górze znajdziemy również olbrzymi filtr przeciwkurzowy, który jest na magnes. Od spodu mamy cztery nogi z gumą antypoślizgową oraz wysuwany filtr przeciwkurzowy w duże heksagony. Montaż podzespołów w Z dziesięć plus jest bardzo przyjemny i prosty. Mamy tutaj dużo miejsca na wszystkie przewody, a na ich uporządkowanie mamy z tyłu dwadzieścia milimetrów.
Do tego znajduje się tutaj pięć gumowych przelotek, które pozwolą lepiej ukryć kable. Temperatury, jakie utrzymują się w obudowie, są całkiem niezłe, sześćdziesiąt dziewięć przecinek sześć stopnia na procku i siedemdziesiąt osiem stopni na hotspocie karty graficznej. Zastosowane cztery wentylatory A R G B generują hałas na poziomie czterdziestu jeden decybeli, co moim zdaniem jest dobrym wynikiem, zwłaszcza że miałem już na kanale dużo głośniejsze obudowy. Ogólnie wydobywający się hałas z obudowy nie przeszkadza, a mając na sobie słuchawki, nawet bez muzyki totalnie jej nie słychać. Jeśli chodzi o podświetlenie, to moim zdaniem prezentuje się ono fenomenalnie. A teraz zobaczcie kilka trybów podświetlenia. Oczywiście kamera nie oddaje tak tego efektu, jaki ta obudowa robi na żywo.
Podsumowując, obudowa Zalman Z dziesięć plus oferuje użytkownikom nie tylko funkcjonalność, ale także estetykę, co sprawia, że jest idealnym wyborem dla tych, którzy cenią zarówno wydajność, jak i wygląd swojego komputera. Dzięki dużej ilości możliwości rozbudowy, przewiewnemu designowi i obszernej kompatybilności z podzespołami, jest to obudowa godna uwagi dla każdego. A fakt, że posiada masę filtrów przeciwkurzowych, sprawia, że czyszczenie jej jest bardzo proste i aż przyjemne. Ogólna ocena tej obudowy to dziesięć na dziesięć. Plusy: wygląd, temperatury, kultura pracy, podświetlenie, montaż dysków, jakość wykonania. Minusy. Brak.
To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!